Wszystkie dzieci na wyścigi rowerkowe dziewiętnastego maja na Skwer Kościuszki. Impreza odbędzie się w godzinach dziesiąta szesnasta w niedzielę. Zapisy trwają, już trwają od jakiegoś czasu, a trwają do szesnastego maja. Dzieci można zgłaszać telefonicznie lub mailowo na adres, który jest podany też na plakacie, telefon również, zapisy wyścigi rowerkowe kropka p l. Działa taki portal jak wyścigi rowerkowe kropka p l, na którym są na bieżąco też informacje umieszczane, są wyczerpujące informacje na temat wyścigów rowerkowych. W sumie w Gdyni odbywa się to już po raz drugi z pomocą właśnie Urzędu Miasta Gdynia. I tak, dzieci startują w kategoriach wiekowych trzy dziesięć lat. Każde dziecko wygrywa, staje na podium i otrzymuje nagrodę. Podczas imprezy odbywa się wiele konkursów, w których również można wygrać nagrody. Będzie również pokaz Straży Pożarnej oraz Policji. No i zapraszam, zapraszam wszystkie dzieci. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Teraz poprosimy Panią Ewę.